Panie pośle, Maciej Lesicki, portal szamo kropka info kropka p l, prezenty, koperty, listy. Z czym zgłaszają się do pana uczestnicy spotkań?
Z różnymi problemami, od tych spraw globalnych i uwag na temat tego, jak rządzimy i co można by było robić lepiej, gdzie ich zdaniem popełniamy błędy, po sprawy indywidualne związane czasem z problemami z wymiarem sprawiedliwości, a czasem to po prostu z, z, zwykłe podzielenie się opiniami, pomysłami.
Udaje się coś załatwiać z tych spraw?
Udaje się załatwiać. Nie wszystko da się zrobić, no szczególnie tam, gdzie są te sprawy sądowe, są wyroki sądowe, to, to, to ja mam często związane ręce, bo to sędziowie decydują, a nie ja. Natomiast na pewno wszystkie uwagi z tych spotkań, co jest ważne dla ludzi, są dla nas niezwykle istotne, bo, bo ważne jest to, żeby politycy nie oderwali się od rzeczywistości i jednak rozmawiali z ludźmi tak naprawdę.
Podkreślił pan, przybywając na spotkanie, że Szamotuły są bliskie. Jakie wspomnienia?
No tak, nawet dzisiaj dlatego się chwilę spóźniłem, bo, bo odwiedziłem wszystkie miejsca, które są mi tutaj bliskie, to znaczy szkołę podstawową. Byłem tam dzisiaj, byłem w bursie, w której mieszkałem. Dzisiaj to jest internat przy, przy liceum. Wygląda dokładnie tak samo wtedy, jak tam mieszkałem, mimo że minęło już ponad dwadzieścia, dwadzieścia lat, ponad dwadzieścia lat minęło.
Jakieś nazwiska pamięta pan może ze szkółki?
Ale nie, no to oczywiście, że jakby mógłbym nie pamiętać Jakuba Wawrzyniaka, Łukasza Fabiańskiego, Łukasza Załuskę, Adriana Napierałę, no reprezentantów Polski, to, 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 to byłem z nimi tam w czasach, kiedy to była najważniejsza szkółka piłkarska w Polsce.
Bartosz Romańczuk?
Tak, oczywiście, to, to chwilę z nim w pokoju mieszkałem, tak, tak, to, to myślę, że mnie kojarzy. W związku z tym to, w związku, to proszę, proszę go też pozdrowić. Dlatego tak, no to tutaj rzeczywiście to było wyjątkowe miejsce. Wiem, że dzisiaj tam, u, u, dowiedziałem się, że dzisiaj tam mieszkają siatkarze i siatkarki, natomiast wygląda to dokładnie tak samo wtedy, jak ja mieszkałem.